Ten film ma swoją publikację o godzinie dziewiętnastej zero zero dwudziestego piątego września, czyli w momencie, gdy startuje wydarzenie Siege the Day. Więc jeżeli masz ochotę na żywo obejrzeć, jak wyglądają areny trzy na trzy, jak wyglądają wojny gildii albo obrona zamku z perspektywy broniącego, to wpadnij do mnie na Twitcha i pobaw się z nami razem na czacie. Natomiast jeżeli szukasz dropów do gry Throne and Liberty, to zajrzyj na Twitcha na główny kanał Amazon Games. Dodatkowo jesteśmy dwadzieścia cztery godziny od startu serwerów wczesnego dostępu. Niestety nie udało mi się dowiedzieć, na jakie serwery wczesnego dostępu idą polskie gildie, więc chyba takiego polskiego serwera społeczności na wczesnym dostępie po prostu nie ma. Natomiast wiem, jaki serwer został ogłoszonym nieoficjalnym polskim serwerem free to play w grze Throne and Liberty. Uwaga, jest to serwer Cornelius, startuje on pierwszego października o godzinie dziewiętnastej zero zero. Czemu nieoficjalny? No bo oficjalnego nie ma. Jak to się stało, że ten akurat czternaście polskich gildii zagłosowało właśnie za tym serwerem. I te czternaście gildii w pełni nie idzie na polski serwer, ale część z nich tak. I oto lista. Moi drodzy, Zakon, dziewiąta Kohorta, Imperium Ludzkości, Head Hunters, Who Stole My Carpet, Destiny, Did You Die, Be My Frag, Mandalorians, Nie wiem, Hellforged Legion, Zakon Białego Wilka i Royal Legion. Moi drodzy, jeżeli jakiejś gildii nie wymieniłem, to gorąco przepraszam, śmiało napiszcie w komentarzu. Jeżeli jesteście gildią, która, e, kompletnie nic nie wiedziała o takim głosowaniu, a chcecie zagrać na takim serwerze, e, i szukacie ludzi, to też dajcie znać w komentarzu jak najbardziej. E, myślę, że warto, aby ta informacja poszła w świat i być może, mm, skompletujemy jakiś fajny serwerek, jakąś, jakieś fajne, em, społeczności, ale też pamiętajcie, że jest to polski serwer i jeżeli ktoś nie grał w polskim piekiełku, to niech się spodziewa tego, że może być momentami hardkorowo i toksycznie, ale nie bierzcie nic do siebie. E, wiecie, to jest gra komputerowa gdzieś tam na końcu. Tak czy inaczej, e, z mojej perspektywy, po co jest tak generalnie ten polski serwer? Oczywiście, żeby grać w, e, w polskiej społeczności, to jedna rzecz. E, z kolei drugi temat tyczy się tego, że moim osobistym zdaniem od tej gry odbije się tona graczy, yy, z tego względu, że tona graczy w moich oczach ma dziwne przeświadczenia na temat tej gry i zupełnie inaczej odbiera tę grę, niż ona faktycznie jest. Więc może być tak, że gigantyczne liczby też, yy, nie dość, że graczy, to i gildii po prostu będzie odpadać, a żeby z czasem udało się sklecić coś rozsądnego albo kilka rozsądnych ekip, no to warto po prostu mieć dostęp do tych graczy z Polski, aby gdzieś te, te polskie gildie po prostu mogły sobie razem funkcjonować. Czy tak będzie finalnie? Nie wiem, to się okaże. Pamiętajcie też o jeszcze jednej rzeczy, że jeżeli taki serwer na przykład Wam się nie spodoba z jakiegoś powodu albo zaczniecie na innym serwerze, to do siedemnastego października będziecie mogli na spokojnie się przetransferować na Corneliusa, czy to z Corneliusa, ponieważ każdego dnia Dwa takie transfery będziecie otrzymywać od A G S-u za darmo. Jeżeli nie powiedziałem jeszcze, to lista tych wszystkich gildii, o których wiem, jest oczywiście w przypiętym komentarzu pod tym filmem. No i tyle, moi drodzy. Zapraszam Was na streamy z wczesnego dostępu już jutro, czyli dwudziestego szóstego września o godzinie dziewiętnastej. Tam będę grał, ale będę robił tylko swoją poboczną postać. Moja główna postać będzie na serwerze free to play na Corneliusie i będzie zasiadała w gildii Zakon. Mam nadzieję, że się widzimy na streamach i na serwerze. Trzymajcie się do następnego. Cześć, cześć!